Polska Grupa Górnicza jest taką metodą schowania problemu do instytucji nowo powołanej, ale to niczego nie rozwiązuje, dlatego że trzeba górnictwo, to jest truizm, co powiem, i już to się mówi od 26 lat, zrestrukturyzować. Nie można wydobywać węgla po koszcie, który jest wyższy od ceny jednej tony. To jest po prostu nie do utrzymania. Oczywiście można, ale to wtedy wymaga ogromnych pieniędzy, miliardów, które idą do kopalń. Jeżeli Jastrzębska Spółka Węglowa w ubiegłym roku miała stratę ponad 2,5 miliarda złotych, no to ktoś to musi pokryć, bo górnicy muszą mieć wynagrodzenia, muszą mieć czternastki, muszą mieć barbórki. Ja jednocześnie rozumiem tych górników, dlatego że przez 26 lat były podejmowane próby restrukturyzacji sektora węglowego. Moim zdaniem najwięcej zrobił rząd Jerzego Buzka i ministra Steinhoffa, gdzie odeszło 100 tysięcy ludzi z górnictwa. I to się odbyło, oczywiście to też kosztowało, były odprawy, ale dało to pewien efekt, ponieważ likwidowane zostały, tu nie chodzi o to, żeby całe kopalnie likwidować, bo są chodniki nierentowne, wyrobiska nierentowne. Ja odwiedzałam Jastrzębską Spółkę Węglową kiedyś dawno temu i pokazywano mi, jak to wygląda. I po wyjeździe na powierzchnię dyrektor mówi, widzi pani, jak ci ludzie ciężko pracują, na co ja odpowiedziałam i najgorsze to jest to, że produkują stratę. Wobec tego ja górników też rozumiem, ponieważ oni mają rodziny, oni chcą pracować, chcą żyć, chcą spokoju. A to tak, raz się mówi, że będzie restrukturyzacja, potem się o tej restrukturyzacji zapomina, potem rząd przyjeżdża i mówi, nie zamkniemy ani jednej kopalni, wobec tego ci ludzie nie wiedzą, co się będzie z nimi działo. Poza tym trzeba odróżnić górników od działaczy związkowych. Był kiedyś taki wstrząsający film w TVN-ie, gdzie emerytowani górnicy opowiadali właśnie o tym, że oni by chcieli pracować, oni by się chcieli dogadać z decydentami, gdzie się mają przenieść, jakie koszty będą, kto je pokryje. Natomiast działacze górniczy mają zupełnie inne cele. Oni nie zjeżdżają na dół, zarabiają tyle, ile się zarabia tam przy maszynach górniczych i wobec tego oni chcą utrzymania status quo i chcą walczyć. O co walczyć? O to, żeby wydobywać nierentowny węgiel. To się kompletnie nie opłaca. Ja myślę, że Polska Grupa Górnicza powstanie. Oczywiście ciężary finansowe, co już widać po pierwszych przymiarkach, zostaną przerzucone niestety na sektor energetyczny, na PGE, na Tauron, na Enea, na Energę, tylko że to może skutkować brakiem energii elektrycznej, bo musimy inwestować i budować bloki energetyczne. Także to nie jest żadne rozwiązanie, bo w górnictwie, jeżeli się nie zmieni nic, nie zrestrukturyzuje, to tam można wsypać miliardy złotych i też nic z tego nie będzie pozytywnego.